Witajcie, dziś w tym bardzo krótkim i prostym poradniku pokażę wam, jak naprawić problem z myszką w G T A San Andreas. Wystarczy, że pobierzecie moje archiwum i wgracie pliki z jednego z trzech sposobów do głównego folderu z grą. Sposób pierwszy to wgranie do folderu gry pliku D input osiem D L L. Drugi to wgranie Silent Patcha. Trzeci to wgranie fixa w A S I. Gwarantuję, że fiksy wymienione tutaj na sto procent działają, ale jeśli okazałoby się, że nie zadziała u was któryś z nich, spróbujcie wgrać kolejny, a jeśli nie jesteście pewni, który u was zadziała, to wgranie wszystkich sposobów naraz nie spowoduje problemów. Jak zapewne widzicie, wszystko u mnie działa. Mam nadzieję, że ten poradnik wam pomógł. Będę wdzięczny za ocenę filmu łapką w górę, za komentarz i subskrypcję. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym poradniku.